Witam wszystkich na kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na torach od wąskotorówki. Nie jechaliśmy nimi, bo akurat są w remoncie. Te tory są w miejscowości Rybina. I tutaj mamy fajny semafor. Dobra, jestem blisko już tego semaforu. O, dobra, jestem. Dobra. Tutaj mamy dźwignię. Znaczy klamkę. Tutaj mamy jakieś numerki. To jest stary semafor. Jeszcze nie taki ze światłami. A tutaj mamy znowu o, coś takiego. No i B.
Jeszcze ręcznie.
No jeszcze ręcznie przesuwany. Widzowie, pokażę wam teraz te znaki z bliska. Krzyż świętego Andrzeja, jak widzicie, jest zardzewiały cały. Znak stop chyba jest nowy. O, tak wygląda krzyż. Krzyż jest naprawdę <laughs> stary. O, znak stop, tylko że trochę farba mu się zmyła. Dobra, tu mamy zwrotnicę. Przestawia tam tor, żeby pociąg tam pojechał. Tutaj mamy jakiś rozwalony murek ceglany. No i koniec zwrotnicy, tam jest kolejna. Tutaj mamy ślepy tor. O. No i jakiś znak na końcu. Tam mamy most, który jest naszym celem odcinka. To właśnie teraz do niego podejdziemy. Tu znowu jest przejazd.
Tu jest budka zrobiona z wagonu kolejowego w ogóle. O. Krzyże Świętego Andrzeja są nowe chyba. Tak, to są te nowe krzyże. O, a tu mamy napis Rybina, most. W środku mamy takie krzesełko, jakiś drewniany stolik. Tak tu ten wagon wygląda. A tam znowu mamy znak. Tam,
Czterech pancernych.
tam mamy daleko most złożony
Czterech pancernych.
czterech pancernych i różne statki. Tutaj mamy ten most. A w ogóle zapytacie, czemu on nie jest zrobiony normalnie? A dlatego, że tutaj kiedyś pły- dużo częściej pływały statki i, dla, i takie potwory mogłyby przeszkadzać w przepływaniu statków. Przepływaniu statków. Tutaj mamy szlaban, żeby pociąg nie wpadł do wody. No i tak to wygląda. Ten most jest w remoncie, dlatego jak kiedyś wam pokazywałam ten przejazd, no to on się nie zamykał. Tak, ten w Stegnie. Dobra, tutaj idę po tym moście, zeszłem na dół.
Dalej nie będziemy szli.
O,
Pokaż podejście.
tutaj mam podejście do tego, wejście na most. O, coś mi chodziło.
Spokojnie.
Dobra, tutaj mamy tą część tego mostu. O, tu się zatrzymuje most na tej barierze.
A możesz to nie pójdzie? No trudno. No dobra.
Widzowie, do zobaczenia po drugiej stronie.